Tak będzie. Zmarzlik, Kurtz, Thomsen i Daniel Bewley ruszają. Zmarzlik lepiej od Kurtza, ale nie lepiej od Bewleya. Bewley już wyskakuje na pierwsze miejsce. Thomsen! Nie chciałem być Thomsenem, a tu proszę, Thomsen chce być Thomsenem. Zmarzlik i Kurtz na dwóch ostatnich miejscach. Zmarzlik próbował podjeżdżać pod Thomsena, to skończyło się bez sukcesów. W tym sezonie w Grand Prix, proszę Państwa, Zmarzlik z Thomsenem jeszcze nie przegrał. Bilans ich pojedynków to siedem do zera dla Bartosza Zmarzlika. Takiej sytuacji jak ta w tym sezonie w Grand Prix za dużo nie oglądamy. To znaczy lider na miejscu trzecim, a wicelider na miejscu czwartym. To wszystko za plecami Bewleya i niemrawego w tym sezonie Thomsena, który jeszcze miał słabe pole. Bartosz Zmarzlik nie zbliża się do Thomsena. Podejrzewam, że nie będzie szczególnie zadowolony z prędkości w swoim motocyklu. To samo dotyczy Brady'ego Kurtza. Duże odległości między zawodnikami. No i giganci zaczną od wpadki. Zobacz, że Bartosz się ogląda na Brady'ego Kurtza, a kiedy Bartosz się ogląda, to znaczy, że Bartosz nie jest ofensywny, że Bartosz będzie musiał przemyśleć sprawy sprzętowe, podobnie jak Brady Kurtz. Wyścig taki sobie, ale rozstrzygnięcia ciekawe. No to patrzymy na Domina i jego dominacja. Teraz by się przydała taśma, już jest w górze. Dominik Kubera startuje bardzo dobrze. Daniel Bewley w krawężniku nawet niespecjalnie przeszkadzał Kuberze, nie próbował wypychać Kubera. Jest na czele, Bewley na miejscu drugim, Doyle trzeci, czwarty Martin Vaculik. Vaculik bardzo szybki w kwalifikacjach, no ale co z tego, ściganie się z wiatrem to jest zupełnie co innego niż ściganie się z rywalami. Jadą tak jak w pierwszej serii, to znaczy żółty najlepiej startuje, później wszyscy w krawężnik i gęsiego do mety. Nikt nie próbuje wyjeżdżać za szeroko, były takie nieśmiałe próby Janka Kwiecha, ale skończyło się to słabo. No więc teraz zasuwamy tak jak Państwo widzą, bez żadnych zmian, chociaż Daniel Bewley jest szybszy od Dominika Kubery i spróbuje tę swoją szybkość zamienić na trzy punkty. Dominik Kubera musi pilnować krawężnika, chociaż Dan może teraz delikatnie pójść za koło. No nie, no nie, idzie za kołem Dominika Kubery, to znaczy w ślad Dominika Kubery i dlatego właśnie Dominik wygra swój drugi wyścig. Bewley dwa, Doyle jeden, bez punktu Martin Vaculik. Nic się nie zmienia, panie redaktorze. Mikkelsen, Zmarzlik, Lindgren i Jan Kwiech najbliżej płotu. Idzie dobrze Mikkelsen i on jest z przodu. Jan Kwiech wyjeżdża bardzo szeroko, chyba za szeroko, chociaż może za chwilę okaże się, że wcale nie. Mikkelsen na miejscu pierwszym, Zmarzlik jest na miejscu drugim, ale tam jest bardzo ciasno między Lindgrenem a Kwiechem. Leży Freddy Lindgren, niestety leży i wyścig będzie powtórzony, bo nie da rady się Freddy zebrać, bo ten wypadek wyglądał dość groźnie.
Próbował się podnieść Freddy, ale niestety odczuwa skutki tego upadku, no bo raz, że upadł z dosyć dużą prędkością, a dwa, że na jednak twardy tor. Więc Musiało to być bolesne dla Szweda. Oczywiście trzymamy kciuki, żeby skończyło się tylko na strachu, ewentualnie na kilku siniakach. To jest przecież zawodnik, który, o czym Michał już wspominał na kwalifikacjach, ma najwyższą średnią z tego toru, z tych dwóch poprzednich rund Grand Prix, wyższą nawet niż Bartosz Zmarzlik, mimo tego, że nasz reprezentant obie te rundy wygrał.
I naprawdę dużo szczęścia jest, bo o, w tym momencie, o, widzimy, na szczęście no nie było tak na bark, ale no są to takie upadki, które często się kończą urazami barku Obojczyków. E, najważniejsze, że tak, tak, tak.
A trzymał tę prawą rękę wysoko Fredrik Lindgren, to jest charakterystyczne.
Także tutaj tu było to szczęście, że się właśnie tak obronił.
Mikkelsen, Zmarzlik i Jan Kwiech bez wykluczonego, słusznie, co podkreślamy Fredrika Lindgrena. To jest powtórka biegu numer siedem, jak będzie jechała nowa fura Bartosza Zmarzlika. Start bardzo dobry i już jest Bartosz z przodu, już wjechał w linię Jana Kwiecha, będzie Janek próbował przycinki, ale to już jest, kochani, pozamiatane. A więc Bartosz Zmarzlik na czele. Teraz możemy powiedzieć, że wykorzystał to, że jest drugie podejście do tego biegu. Mikkelsen dużo wolniejszy, a Jan Kwiech trzyma się dzielnie za plecami Bartka Zmarzlika, to znaczy, że Janek też ma furę dość szybką. Zmarzlik zasuwa po trzy punkty po dużo lepszym starcie, a Jan Kwiech szuka prędkości po dużej. Często zachwalamy, jak po dużej latają Bewley z Lindgrenem, ale Janek też to potrafi robić, jeszcze nie w takim stopniu, ale jest ofensywny, próbuje i to trzeba nagrodzić. Przewaga Bartosza Zmarzlika, mimo tego, że to już trzecie kółko się kończy, cały czas nad Kwiechem nieduża, dużo większą mają obaj nad jadącym ledwie po jeden punkt Mikkelem Mikkelsenem i to on może być największym przegranym tego, że ten bieg został przerwany i finalnie powtórzony. Bartosz Zmarzlik wygrywa, decyzja o zmianie motocyklu, motocykla, przepraszam, wydaje się słuszna. Kwiech dwa, jeden punkt Mikkel Mikkelsen. No i co teraz? Co teraz zrobi pan sędzia? Co raczej zadecyduje Phil Morris, bo tutaj on ma więcej do gadania niż pan sędzia. Czy on ich już zaprosi na tor, czy będziemy...
Jakby miał zaprosić, to już by zaprosił, wiesz?
No właśnie. Czyli co, będziemy czekać, aż przestanie padać? Nie wiem, czy to też jest najlepszy pomysł, bo, bo może trochę popadać.
Z jednej strony tak, z drugiej strony to niebo nie jest całe ciemne. Ta chmura dosyć szybko do nas przyszła, więc może dosyć szybko sobie pójdzie i będziemy mieli na przykład sytuację jak z S G P dwa w Molili, gdzie też zrobiliśmy sobie po szesnastym biegu e, troszkę dłuższą przerwę, bo padało, ale potem się rozpogodziło.
Spróbuję dostrzec, co dzieje się w parku maszyn. Tam Bartosz Zmarzlik już z daleka widzę, jest w kasku. On jedzie dopiero e, teraz właśnie w kasku dzieś, w biegu dziesiątym. Ale czy on już będzie dosiadał swojej maszyny?
Rules, and then we can start racing again.
E, odpowiedzi na to pytanie nie znamy.
We can go on the track actually only when the rain will stop. So now it's
O, prezenter informuje, że poczekamy z tym żużelkiem.
Braukt ir bīstami, bīstami tāpēc, ka braucot
No niektóre e, prognozy pogody rzeczywiście zapowiadały możliwe opady mm, pod wieczór w Rydze i rzeczywiście nadeszły, więc pozostaje nam uzbroić się w cierpliwość. Ciężko stwierdzić, w jaki sposób wpłynie to na jakość tych pól startowych. No na logikę wydaje się, że lepsze powinny być te wewnętrzne. Ale jak to w żużlu bywa, nie wiadomo.
Wszystko zweryfikuje tor, tor w Rydze, proszę Państwa, oczywiście namoczony, ale prace odbyły się solidne i mamy nadzieję, że tutaj będzie może nie wielki żużel, ale chociaż przyzwoity. Huckenbeck, Vaculik, Zmarzlik i Kostigovs. Zmarzlik z trzeciego pola strzela najlepiej, to on jest z przodu, Vaculik za nim, Kostigovs też bardzo dobrze będzie jechał teraz za Bartoszem Zmarzlikiem. Ci jadący z wewnętrznych pól jednak zostali, a więc będziemy na podstawie tego, co tu się wydarzyło na pierwszym okrążeniu wyciągać wnioski, ale najważniejsze jest to, że żużlowcy jadą płynnie, nikogo specjalnie nie wyrywa, nikt się specjalnie nie ślizga, także wygląda to lepiej niż mogliśmy zakładać. Bartosz Zmarzlik na czele, może nie na zdecydowanym prowadzeniu, bo jednak ten Kostygow siedzi mu niemal na plecach, no ale nie sądzę, żeby Bartosz pozwolił sobie na utratę tej pozycji po bardzo dobrym starcie. Jedzie blisko krawężnika, tu jeszcze może być duże ściganie, jak patrzę na to, jak płynnie i bezproblemowo jedzie właściwie cała czwórka i jak goni Zmarzlika Jewgenij Kostygow, bo to jest dość interesujące, jak szybko zasuwa dzisiaj zawodnik z dziką kartą. Zmarzlik wraca i wygrywa. Kostygow dwa, Vaculik jeden, bez punktu jadący w kasku czerwonym Kai Huckenbeck, Kubera, Lambert, Frick i Zmarzlik. Mocno obsadzony wyścig. Bartosz Zmarzlik może się przybliżyć do czołowej dwójki w tym wyścigu. Lambo też ma siedem po trzech seriach. Ruszają bardzo dobrze. Idzie Dominik Kubera i wjeżdża w tor jazdy Zmarzlika, ale go wykiwał. Bartosz Zmarzlik teraz w tarapatach. Dominik Kubera wpuści, nie wpuści, nie wpuści Bartosza Zmarzlika. No Dominik Kubera utrudnił życie Zmarzlikowi potężnie, no ale tak się jeździ na żużlu. Pytanie, czy teraz Dominik Kubera wytrzyma ten zmarzlikowy napór, bo że napór będzie, to jesteśmy niemal pewni. Bardzo blisko Zmarzlik Kubery, Max Fricke trochę dalej, bliżej krawężnika, goni Bartosz Zmarzlik Dominika Kuberę. Jeszcze dwa okrążenia musi Domin wytrzymać. Teraz Bartosz idzie za koło, ta jego fura się zbiera nawet mimo szprycy. Domin to antycypował, przycinka Bartosza do krawężnika, ale te wejścia w łuki są bardzo ciasne w Rydze i Dominik cały czas jest z przodu. Pytanie, jak długo jeszcze? Jeszcze wytrzymał Dominik Kubera. Czy on wytrzyma do samego końca? Zmarzlik teraz mu to zrobi. Który to już raz Dominik przegrywa ze Zmarzlikiem na czwartym okrążeniu. To jest wręcz niewiarygodne. Jakby już tylko odliczał do końca. Dobra, mam go, mam go, mam go. Jeszcze parę metrów i mam go. I nie ma go. Doyle, Holder, Zmarzlik i Lebiediew. Tak to wygląda od krawężnika. Patrzymy, biały kask na głowie naszego człowieka. Rusza nie najlepiej Bartosz Zmarzlik, lepiej Holder i Lebiediew. Lebiediew W tej chwili jest na miejscu, które gwarantuje mu finał, a Bartosz Zmarzlik już przejeżdża obok Jackiego Holdera i już jest na miejscu drugim. W takiej sytuacji Lebiediew ze Zmarzlikiem już za moment, już za czterdzieści sekund będą się cieszyć z awansu do wielkiego finału i czekać na swoich rywali. To byłoby dość szybko, po siedemnastym biegu już wiedzieć, kto będzie w tym wielkim finale jechał, ale wszystko wskazuje na to, że tak to się właśnie zakończy. Andrzej Lebiediew mimo jednego zera w rundzie zasadniczej w pozostałych biegach był imponujący i proszę zobaczyć, z jak dużą przewagą prowadzi nad Bartoszem Zmarzlikiem. Bartosz to raczej powinien się ewentualnie obawiać, czego tam Jack Holder nie hapsnie, no ale umówmy się, Jackie nie wykazuje jakiejś takiej wielkiej agresji, bo też te dwa punkty niewiele by mu dały, także dowiezie spokojnie jedynkę i będzie czekał na półfinały. Andrzej Lebiediew, Bartosz Zmarzlik, oni są w wielkim finale i bardzo dobrze, że są obaj. Mówiliśmy na początku transmisji, że miło by było, gdyby Lebiediew odegrał tu jakąś poważną rolę i odegra, a Zmarzlik odegra jak zwykle.
Ciekawe też, czy Duńczyk wykorzysta to czwarte pole, bo ono służy w ostatnich biegach żużlowcom ze zmiennym szczęściem.
Kubera, Kostigow, Lindgren i Anders Thomsen. Freddy Lindgren jeszcze zapraszany bliżej taśmy. Ale ci żużlowcy i tak się cofają, no bo muszą wjechać na górkę kolejny, bo jak spadną, to motocykl się może zawiesić. Kubera, Kostigow, Lindgren, Thomsen ruszyli. Bardzo dobrze Kubera, dobrze też Thomsen, Lindgren może ich obu oszukać. Wyjeżdża przed nos Kuberze, ajajaj. Trącił Lindgren Dominika Kuberę. Nie wiem, czy niezbyt zachowawczo tam pojechał Dominik Kubera. Teraz zwolnił, jakby Dominik domagał się przerwania tego wyścigu. O właśnie, ręką wymachuje w kierunku wieżyczki, ale sędzia Latosiński raczej tego biegu nie przerwie. Jeżeli coś zrobi, to da upomnienie Lindgrenowi po biegu, z którego to upomnienia Freddy nic sobie zupełnie nie zrobi. Thomsen pędzi po dwa punkty obu tych zawodników, i Lindgrena, i Thomsena zobaczymy w półfinałach. Kostigowsa nie zobaczymy, jeżeli tak dojedzie. A co do Dominika Kubery, to nie wiemy, ponieważ Dominik powinien dojechać do mety, bo zero, a defekt to może mieć znaczenie w tych dzisiejszych zawodach i powinien tak dojeżdżać ciut, ciut szybciej niż teraz jedzie, żeby go zaraz tam Freddy nie zdublował. Nie zdubluje go, całe szczęście. Dominik raz jeszcze machnie w kierunku sędziego ręką. Nie, już teraz nie machnie, teraz spokojnie dojedzie. Myślę, że on teraz jedzie z myślą zero lepsze niż defekt?
Tak myślę, ale ja patrzę, czy to zero w kontekście tego, że Kostygow nie wygrał tego biegu,
Pirmais šajā braucienā Frederiks Lindgrens, otrais bija Tomsens un trešais un, un, un atvainojos, un
to zero i tak może wystarczyć, bo Kubera cały czas jest nad Jasonem Doylem. Kostygow go nie wyprzedzi, Mikkelsen nawet gdyby wygrał, to go nie wyprzedzi, bo ma tylko jedną dwójkę.
Patrz, Kubera zjeżdża, czyli nie wpiszemy mu zera.
Ale to chyba nic nie szkodzi, wiesz?
Tak?
Tak mi się wydaje.
Dobra, zobaczymy powtórki, czy rzeczywiście Dominik miał prawo mieć aż takie pretensje.
Dobry start z pola A. Freddy Lindgren próbował wywieźć Andersa Thomsena, ale gdy zobaczył, że mu się to nie udaje, zmienił koncepcję. No, wyjechał i, i trącił.
Mógł mieć pretensje.
Mógł, mógł mieć pretensje Dominik.
No to jest właśnie to, jeżeli nie upadniesz, gdyby upadł, sędzia pewnie by powtórzył i wykluczył Lindgrena, ale że nie upadł, że się utrzymał, e, no to, to skończy się jakimś upomnieniem dla Fredrika, może nawet nie tym.
No tutaj było to dosyć dobrze widać, ten kontakt tylnego koła Lindgrena z przednim Dominika, który jeszcze przed tym kontaktem przymknął gaz.
No właśnie.
Próbując go uniknąć, co i tak się nie udało.
No to patrzmy, Frick, Bewley, Thomsen i Freddy Lindgren. Dzisiaj była jedynka, było wykluczenie, był upadek, a teraz jest walka o wielki finał wielkiego Freda. Sprawdźmy, jak tę walkę rozegra. Rusza Thomsen bardzo dobrze. Freddy chyba jeszcze lepiej, Freddy na jeszcze lepszej linii. Freddy jest z przodu. Daniel Bewley mija teraz Maxa Fricka, ale walka anglosasów może nie mieć wielkiego znaczenia, bo Freddy koncertowo rozegrał pierwszy łuk i pierwsze okrążenie. To jest to, o czym mówiliśmy. Freddy może zacząć słabo, może w kwalifikacjach jeździć do tyłu, ale jak przychodzą wielkie emocje, wielka stawka, no to wie, co robić. Daniel Bewley znowu wyprzedza przy krawężniku, wyprzedza Andersa Thomsena, teraz Thomsen próbuje kontry, ale to się dzieje za plecami pana Fryderyka. Niech się młodzi wyhasają, jak to się mówi, a dorosły mężczyzna wziął sprawy w swoje ręce i za moment, za jedno okrążenie dołączy do Lebiediewa i Zmarzlika w wielkim finale. Daniel Bewley finalnie uporał się z Andersem Thomsenem, no ale z Lindgrenem się nie upora, a to jest walka o tyle ciekawa, że oni są blisko siebie w generalce i będą walczyć o brązowy medal Mistrzostw Świata. Dzisiaj Lindgren parę punktów w generalce Bewleyowi dołożył. Sześć z dotychczasowych siedmiu rund Grand Prix w tym sezonie Brady Kurtz skończył w wielkim finale. Bartosz Zmarzlik ma już siedem z ośmiu z tą dzisiejszą. Czy Brady do niego dołączy? Co na to Dominik Kubera, Jack Holder i Lambert. Taśma jest w górze. Dobrze idzie Lambo, dobrze idzie Kurtz. Czy tam Kurtz wstawi mu koło? Wstawia mu koło i teraz mocno zawraca. Brady Kurtz to rozegrał. Co za kozak! Co za kozak! Niewiarygodne. Bieg się jeszcze nie skończył, proszę Państwa, ale wiecie, jak to się może skończyć. Lambert goni, ale Kurtz nic sobie z tego wielkiego nie robi. No jest mega kozakiem, jeżeli chodzi o start, o rozegranie pierwszego łuku. On dokładnie wiedział, co chce zrobić. Najpierw uciekł Dominikowi Kuberze, a później, a on teraz jeszcze ściga się Holder z Lambertem. No ale mamy, proszę Państwa, tu kozaka, mamy tu gościa naprawdę, naprawdę godnego walki ze Zmarzlikiem. I co jest jeszcze ciekawe, redaktorze, przewaga, z jaką on ucieka Lambertowi i Holderowi, którzy też nie są żółwiami dzisiaj.
Tak, co prawda Brady Kurtz będzie wybierał jako ostatni w kontekście tego, że Lindgren wygrał pierwszy półfinał, ale biorąc pod uwagę, jak on startuje w drugiej części tego turnieju, to jemu pole może nie robić znaczenia, czego najlepszy dowód dał w wyścigu dwudziestym, więc finał zapowiada się pasjonująco i rzeczywiście mamy czterech najlepszych uczestników tego turnieju, tak po prostu.
Wiesz co, i Kurtz ma też siedem finałów w ośmiu turniejach Grand Prix, dokładnie tak jak Bartosz Zmarzlik.
Brady Kurtz uzvar un iekļūst finālā. Tas nozīmē, ka finālā būs abi līderi Grand Prix fināla kopvērtējumā, kā Bartosz Zmarzliks tuvākais sekotājs Bradijs Kurtz.
To jest godny rywal. Ja nie wiem, czy Bartosz Zmarzlik będzie miał większą przewagę, czy mniejszą e, niż miał przed dzisiejszym wieczorem, bo miał dziewięć punktów, ale trzeba oddać Kurtzowi, że e, psychę ma kosmonauty, jak mówił kiedyś Władysław Gollob o swoim synu Tomaszu.
With Brady Kurtz and uh, in uh, Brady Kurtz in final. Otrais bija Holders un trešais.
Dla Andrzeja Lebiediewa bardzo dużym sukcesem i tak byłoby podium, bo on oczywiście nigdy nie wygrał, ale tylko raz był na trzecim miejscu, nigdy nie był także drugi. Oczywiście na pewno Łotyszowi marzy się pełna pula, tak samo Kurtzowi, tak samo Lindgrenowi, ale my przede wszystkim trzymamy kciuki za to, żeby Bartosz Zmarzlik zrobił im to po raz trzydziesty.
Bartosz Zmarzlik w kasku żółtym, taśma idzie w górę, Kurtz idzie najlepiej, Lebiediew delikatnie wywozi Zmarzlika, też mu tam stawia koło Brady Kurtz, jeszcze Lindgren, ależ komplikacje Bartosza Zmarzlika. Pierwszy jest Brady Kurtz, Zmarzlik po gigantycznych problemach w pierwszym łuku jest na miejscu czwartym. Brady Kurtz może to zrobić trzeci raz z rzędu. To jest absolutnie niewiarygodne. Zmarzlik na razie na miejscu czwartym, ale może zabrać łotewską fiestę gospodarzom, jeżeli wyprzedzi Andrzeja Lebiediewa. Miota się Bartosz Zmarzlik strasznie, a Brady Kurtz jest maszyną, proszę Państwa. Trzeba sprawdzić, czy tam u niego w żyłach jest rzeczywiście krew, czy tam są gigabajty, bo to jest niewiarygodne. Dajecie mi niebieskie pole, proszę bardzo, czerwone, proszę bardzo. Zaraz zrobi to trzeci raz z rzędu. Tego dokonywali tylko najwięksi. Wygrał w Gorzowie, w domu Zmarzlika, wygrał w Molili po deszczu. Dzisiaj jest Ryga i on to robi po raz trzeci z rzędu. Powiedziałbym, że tracę głos, ale sami Państwo wiedzą, że straciłem już dawno. Co za historia!
Na terytorium, na którym Bartek wygrał dwie poprzednie rundy i był niepokonany, on mu to znowu robi. On mu to znowu... Taki był spokój w tym Grand Prix. Już było dobrze. Nie miał kto gonić Zmarzlika. To się pojawił.